Spłacone, to spoko, ja bardzo was szanuję za to, że w końcu ci dali takiemu Shrekowi jak ty dali możliwość na to, żeby to zrobić, ale naprawdę nie uważasz się za kurwa frajera po prostu?
No nie.
Jak możesz mieć dziecko i kurwa nie zarabiać na to dziecko?
Nie wnikaj.
Zrobiłeś dziecko jakiejś ogrzycy i zniszczyłeś mu życie.
Chuj cię to interesuje komu.
No chuj cię to interesuje, ale pytać się mogę, nie?
No pytać się może zawsze.
No to zrobiłeś kurwa Shreku jebany jakiejś ogrzycy dziecko, zniszczyłeś mu życie i nie płaciłeś na niego alimentów. Dostawałeś kurwa telefony od widzów.
Chuj cię to interesuje moje życie po pierwsze, kurwa.
Kurwa, ale tu jestem i możemy ze sobą walczyć, więc musi mnie kurwa interesować twoje życie.
No to kurwa lepiej, żebyś nie wnikał.
No lepiej, żebyś nie wnikał, co? Zapłaciłeś w końcu te alimenty i zajebiście, że chłopaki ci dali.
Chuj cię to interesuje.
To jeszcze nie zapłaciłeś w końcu?
A to cię nie powinno interesować.
No powinno mnie kurwa, bo jesteś zwykłym frajerem, jeżeli nie jesteś w stanie na twoje dziecko.
A co kurwa, a co ty ojcem mojego syna jesteś, czy co kurwa?
Nie jestem, nie jestem, ale na pewno byłbym lepszy niż ty, bo bym był w stanie kurwa zapłacić 400 zł i iść do normalnej roboty.
No to po chuj się wpierdalasz. No. Kurwa, prawdy kurwa nie wiesz, to po chuj się wpierdalasz tam, gdzie nie musisz.
Ogarniali ci chłopaki kurwa roboty. No to powiedz kurwa, jaka jest prawda.
Tobie nie muszę.
No to powiedz kurwa widzom kurwa powiedz.
Prawnikiem nie jesteś, kurwa, policjantem też nie będziesz.
Widzom kurwa powiedz.
No. Widzowie dobrze wiedzą.
No jak kurwa wiedzą? Dostawałeś telefon kurwa od widzów i wypierdoliłeś go na 9 dych kurwa, żeby mieć naćpanie na kryształ. I nawet kurwa nie podziękowałeś za niego.
No i co? No i co? Już?
No i tak, no i człowieku, sprzedałeś telefon, nawet dziecku na jedzenie nie dałeś.
Już się wypowiedziałeś?
No mówię cały czas. No
No to se mów.
Daj się wypowiedzieć teraz Ufoludkowi, ale no, wydaje mi się, że ogólnie prócz tego, żeby nie cisnąć tutaj jakby wybranki Ufoludka epitetami od Ogrzycy, bo no, tego nie róbmy, no to całkiem nieźle sobie radzisz.
nie no,
Teraz ty, Ufoludek, musisz jakoś...
Co mu mam kurwa powiedzieć, że chuja wie, chuja widział i chuja może se dalej pierdolić. A każdy będzie zdziwiony.
a z matką jak było? Chlałeś za rentę swojej kurwa matki alkoholiczki i chciałeś się kurwa wpierdolić
Chuj cię to interesuje. Zobaczymy.
Proszę, żeby
tylko.
Zaraz ci wyjebie, nie?
nie tykajmy rodziny, nie tykajmy rodziny, to nie jest ten.
Jeszcze słowo.
No to jeszcze słowo.
No to uważaj.
No to co?
To gówno.
No, tyle umiesz powiedzieć?
No, a ty tyle?
Wysłowiłeś się już.
Twój uśmieszek to mnie kurwa nawet jeszcze bardziej rozśmiesza, wiesz?
Człowieku, swojemu ci chcieli kurwa zęby zrobić, to poszedł, wjebałeś się człowieku do dentysty, to powiedział, że z dwóch na bata nie ukręci.
Nie wiem, czy ty kurwa regułkę kurwa Biblii Świętej przeczytałeś? Czy co?
Jakiej kurwa Biblii Świętej?
No.
Jestem niewierzący akurat, więc nie trafiłeś.
<laughs> No dziwne.
To dziwne, że jestem niewierzący? To masz coś do niewierzących ludzi?
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą parę. Wydaje mi się, że tutaj wiesz o... Może jeszcze...